No witam wszystkich serdecznie. Jadę dzisiaj do Sosnowca na Środulę koło Górki Środulskiej. No, zobaczyć, co zostało po wyschniętym stawie, źródle, które przestało działać, funkcjonować. No jestem już na miejscu, powiem wam, ale jakbym mógł nie wejść na Everest. No Everest Sosnowca, stara hałda górnicza, właśnie hałdy, które zostały tu zwiezione. Obecnie Górka Środulska, wyciąg narciarski i stok zjazdowy. No nie na darmo też wchodzę na szczyt tej Górki Środulskiej. No, materiał, o którym dzisiaj będę kręcił film. Zobaczcie, jak uciekł zając, nie wiem, czy było widać. Będzie widoczny właśnie ze szczytu tej górki. No zaczyna mocno padać deszcz, powiem wam. Jestem w połowie Górki Środulskiej. Przed nami Środula, tam Sosnowiec, a tam między tymi, jakby to powiedzieć, blokami, no Góra Świętej Doroty w Grodźcu koło Będzina. Jestem już prawie na szczycie. No widnieje przede mną stadion, nowy stadion Zagłębia Sosnowiec. No ładnie prezentują się te kolorowe krzesełka. No obiektów sportowych powstaje tu trochę więcej. Przed nami dzielnica Zagórze w Sosnowcu. No ja jestem już na szczycie. Dobra, nie będę przedłużał mojego materiału na dziś. Już wam pokazuję. No i zaczynamy na całego, jakby to ująć. Mianowicie, był tutaj kiedyś staw. Staw funkcjonował latami. Osobiście też, no, wędkowałem tam, łapałem ryby. Staw. Tutaj nie mylcie tego retencyjnego, który znajduje się tutaj, po prawej stronie. To jest zbiornik, który należy do wyciągu i tym podobnie. Staw był tam. Staw no w roku 2018 z niewiadomych powodów przestał istnieć. Źródło znajdowało się za tą drogą. Też tam dzisiaj pójdziemy, obejrzymy. Osobiście też zarybiałem ten zbiornik. Nie wiem, co się stało, jaką to było przyczyną, że woda zniknęła, ryby zdechły, występował tam szczupak, karaś, lin, ciernik, a nawet i były żółwie błotne. Dobra, idziemy w kierunku stawu.
No jestem już prawie w okolicach byłego stawu, który wysechł. Popatrzcie, staw zajmował taką powierzchnię. No nie był głęboki, maksymalna głębokość to była 1,5 metra. Pamiętam jeszcze inne dzieje, ale podejdę bliżej, zanim zacznę wam o tym mówić. No mianowicie smutne historie tego stawu, oprócz tego wyschnięcia źródełka, albo i nie, też o tym powiem, są różne hipotezy. No, robiły te studzienki kanalizacyjne. Raz na jakiś czas w roku po prostu były zatykane z niewiadomego powodu. Całe ścieki wychodziły i zasilały ten zbiornik. No, fetor był no nieprzeciętny. Powiem wam, te ryby dawały sobie z tym radę, pływały dalej. No, przyzwyczaiły się do tego. Aż dziwne. Przejdziemy na drugą stronę, ale zanim przejdę, powiem wam, w tym miejscu były takie wyspy, gdzie spotykano żółwie błotne. To były tataraki, w ogóle teren już jest całkowicie zmieniony, wiadomo, przyroda zrobiła swoje. W tych tatarakach rządziły szczupaki. No jestem już na drugiej stronie tego stawu. Całkiem niedawno, byłego stawu, całkiem niedawno stałem w tamtym miejscu i opowiadam wam, jak to dawniej wyglądało, gdy staw miał wodę, chodziło się tu na ryby i tak dalej, i tak dalej. Mianowicie cały nadmiar wody wchodził tutaj gdzieś w przepust, w taką rurę. Najprawdopodobniej wszystko było odprowadzane kanalizacyjnie do Sosnowieckiej Przemszy. Ale to tylko moje takie przypuszczenie. Ten przepust znajdował się dokładnie w tym miejscu. No nie ma po nim żadnego śladu na chwilę obecną. No była taka propozycja po wyschnięciu zbiornika, podobnież przez jakieś władze miasta Sosnowca proponowały wydrążyć tutaj studnię głębinową, która zasilałaby ten zbiornik na nowo. No ale zobaczcie, do tego nie doszło. No podczas wysokich stanów wody, źródełka, po deszczach i nie tylko, powiem wam, tutaj robiło się potężne rozlewisko z tej mojej prawej strony.
Jeszcze inna hipoteza wyschnięcia tego stawu, a odnośnie jego zasilania, no jest taka, ale to wszystko hipoteza, nie jest to potwierdzone, że zbiornik ten malutki zasilany był poprzez pęknięcie jakiegoś rurociągu latami, które dawało mu wodę, ale powiem wam, no w to akurat do końca nie chce mi się uwierzyć. Ja stawiałbym tu na szkody górnicze, ale jeżeli ktoś coś wie więcej z moich subskrybentów na temat tego, co tutaj się stało, dlaczego ta woda znikła, piszcie w komentarzach. Serdecznie dziękuję. A my sobie jeszcze podejdziemy dalej, pójdziemy ku źródła. No dobra, powiem wam, źródełko jest za moją górą, za moimi plecami. Dokładnie tędy sączyła się woda i wychodziła przez taką rurę pod spodem tego nasypu, tej drogi. Nie wiem, czym to jest spowodowane, bo od dłuższego czasu zapada się tutaj ten nasyp tej drogi, która prowadzi ze Środuli na Zagórze w tamtą stronę. Czy to coś powiązane ze źródełkiem, czy nie? Czy woda ze źródełka no jest po tamtej stronie i gdzieś nadal płynie, a tu nastąpiła blokada tego, nie wiadomo. Przejdę tam za chwilę, poszukamy okolic tego źródła. No jestem już obok drogi u góry. Oto cały staw, były staw widziany z góry. Tutaj mamy to osuwisko, to zawalisko, nie wiadomo co to jest. I bardzo ruchliwą drogę, o której wcześniej wspomniałem. Ja udaję się na pasy, by przejść na drugą stronę. No nie będę ryzykował biegania na przełaj. No jestem już idealnie po drugiej stronie, gdzie przepływał ciek wodny pod drogą. No muszę przeskoczyć przez takie barierki, zejść tam na dół. Dokładnie w tym miejscu ta woda wpadała pod tą drogę i płynęła dalej, a źródło znajdowało się gdzieś na prawo od tego miejsca. Jestem już prawie na dole i powiem wam taka ciekawostka, nawet się tego nie spodziewałem. Leży tu rura, która wchodziła w głąb tego nasypu i właśnie przez tą rurę Przechodziło zasilanie do stawu, który wysechł. Najprawdopodobniej ktoś pomógł temu, żeby ta woda nie płynęła już dalej. Idziemy, tropimy na dole, zobaczymy, co tam jeszcze jest. No jestem już prawie na dole, popatrzcie na tą rurę. Ktoś ją tu wyrwał. Wcześniej wspomniałem, że tędy wpływała woda. Źródełko mieści się gdzieś tam. Pójdziemy dalej, zobaczymy. A jednak się grubo mylę, powiem wam. Ta rura, która tam leży, nic nie ma wspólnego z tą, która zasilała nasz staw. Popatrzcie, taka sama rura i to wszystko nadal istnieje. Tędy przepływała ta woda. Tutaj ślady, którędy z tego źródła, gdzieś tam, mam nadzieję, że go namierzę. Dawniej, powiem wam, 30 lat temu chodziłem po tym terenie, do źródła doszłem, ale były tu straszne bagna. Powiem wam, idę no w takim śniegu, nie jest za ciekawie. No widać tędy, jak meandrował tutaj ten strumyk, ta rzeczka cały czas kieruje się ku źródeł. No nie jest łatwo. Roślinność i śnieg zalegający pod spodem no daje mi mocnego kopa w przejściu tego trudnego terenu. No z tego co pamiętam, idę stamtąd, powiem wam, z tego co pamiętam, gdzieś w tamtych okolicach było to źródło. No spróbuję do niego dotrzeć, choć no droga coraz gorsza, coraz fatalniejsza. Zapadam się gigantycznie pod spód. No powiem wam, dochodzę chyba do celu. Zaraz wszystko się wyjaśni. Źródło było, właśnie, jest to miejsce. Źródło było tutaj. Kurde, i taka ciekawostka. Ale numer. Widzicie tą rurę? No chyba nie jest to beczka. Zejdę tam trochę niżej. Mam nadzieję, że nie jest tu mocno zalane wodą. Nie. Aj, pojechałem. Dobra, ale udało się. No może być to rura, może to być beczka. Ale dalej nie ma już niczego. A widać, że tędy wypływała woda. Czyli jestem u źródła środulskiego, które wyschło. Ale widać, że człowiek do tego też się przyczynił. Wejdę do góry.
I na pewno są tacy ludzie wśród nas, którzy zakładali tu rurę albo częściowo tą beczkę. No proszę w komentarzach piszcie, skąd się ta beczka lub rura tu wzięła w tym źródle, jaka była przyczyna wyschnięcia, no wasze hipotezy, teorie i tak dalej. No ja w tym momencie powoli, no będę kończył mój materiał na dziś. Nie dawał mi spokoju ten stawik wyschnięty, no. No sporo, sporo wspomnień mi po nim zostało. Chodziłem tam na ryby wędkować. Wysech, były afery na ten temat. No ale ja powoli kończę mój materiał na dziś. Jeżeli mój film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Chcecie więcej moich filmów, subskrybujcie mój kanał, oglądajcie. No i zapraszam do moich archiwów na kanale. Ja już idę stąd, wychodzę. Powiem Wam. I znowu jestem w szoku. Następna rura. Ja tu już kończę materiał na dziś. A jednak go nie skończę za szybko, bo ujęcia były dwa. Proszę bardzo. To już nie jest beczka czy rura. Nie wiem, czy dobrze. Dobra, stoję na jakimś betonie. Ale popatrzcie na to. To jest rura potężnej średnicy. No i teraz zrobiło się naprawdę zagadkowo. Czy był to stary rurociąg, który miał nieszczelność, tak jak wcześniej mówiłem, i zasilał ten zbiornik? No, piszcie w komentarzach. Do usłyszenia. Tak dziwnie kończę mój materiał na dziś, ale to coś mnie zaskoczyło. A popatrzcie. Jedna i druga jest koło siebie, ale tutaj jest też kanalik. Taki rów malutki, którym te źródło wybijało. Do usłyszenia ze Środuli.